W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miesiąc z Maryją. Dzień dwudziesty trzeci. Matka odrzuconego mistrza. Jezus rzekł do nich: pytacie się jeden drugiego o to, że powiedziałem chwila, a nie będziecie mnie widzieć, i znowu chwila, a ujrzycie mnie? Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, wy będziecie się smucić, ale smutek wasz przemieni się w radość. Kobieta, gdy rodzi, doznaje smutku, bo przyszła jej godzina. Gdy jednak urodzi dziecię, już nie pamięta o bólu z powodu radości, że się człowiek na świat narodził. Ewangelia według świętego Jana, rozdział szesnasty, wersety od dziewiętnastego do dwudziestego pierwszego. Matka Jezusa była ściśle włączona w misję swojego Syna. Bóg objawił się światu, a Maryja zdała sobie sprawę, jak dalece Jezus narażał się przywódcom religijnym Izraela, którzy zaczęli mu się jawnie sprzeciwiać. Krytykowali to, że Jezus uzdrawiał w szabat, co więcej, przebaczał grzechy, a przecież tylko Bóg może to uczynić. Ale nadto Boga nazywał swoim Ojcem, czyniąc się równym Bogu. Faryzeusze nie mogli tego zaakceptować. Sytuacja stawała się nie do zniesienia. Napięcie rosło. Nad Jezusem zaczęły zbierać się czarne chmury. Zbliżało się nieuniknione. Był w coraz trudniejszej sytuacji. Nie chciał bowiem chodzić po Judei, bo Żydzi zamierzali go zabić. Chociaż był osaczony, przychodził jednak do Jerozolimy na święta, a nawet otwarcie nauczał w świątyni. Wielu jego słuchaczy miało nadzieję, że wyzwoli Izraela spod okupacji rzymskiej. Ludzie spierali się na jego temat, czyżby naprawdę był Mesjaszem? Wysyłano za nim szpiegów, szukano pretekstu, by go pojmać, posuwano się wręcz do przemocy i dwukrotnie próbowano go ukamienować, lecz nikt nie podniósł na niego ręki, ponieważ godzina jego jeszcze nie nadeszła. Jak Niepokalana reagowała na to, co działo się wokół jej syna? Jej serce, w którym nie było choćby cienia zatwardziałości czy egoizmu, niezwykle dotkliwie odczuwało wszystko, co miało swoje źródło w grzechu.
Bardzo mocno współcierpiała z Jezusem odrzucanym przez ludzi, którzy odrzucając Go przede wszystkim ranili samych siebie. Maryja rozumie matki, których synowie znaleźli się w niebezpieczeństwie. Bała się o niego, lecz także wzrastała w wierze. Wiedziała, że jej syn był oczekiwanym Mesjaszem. Wiedziała też, że był królem, ponieważ zapowiedział jej to anioł Gabriel, a jego panowaniu nie będzie końca. Będzie panował nie tyle nad jednym narodem, ile raczej nad sercami wszystkich ludzi. Jego panowanie będzie rządami pokoju. Jakże się to stanie? Jezus trzykrotnie zapowiedział, że Syn Człowieczy musi wiele wycierpieć, będzie odrzucony przez starszyznę, arcykapłanów i uczonych w piśmie, zostanie zabity, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Znaczenie zmartwychwstania pozostawało jednak dla słuchaczy niejasne. Maryja też nie wiedziała, w jaki konkretnie sposób się ono dokona. Pozostawało jej tylko ufać. Modliła się do Ojca słowami, których Jezus nauczył swoich uczniów. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, niech się święci Twoje imię. Niech przyjdzie Twoje królestwo, niech Twoja wola się spełnia na ziemi, tak jak w niebie. Jezus zostanie zabity po około trzech latach działalności publicznej podczas żydowskiego święta Paschy w Jerozolimie. Wszyscy czterej ewangeliści dokładnie opisali dramat męki pańskiej. Wielki tydzień trwający od niedzieli palmowej do niedzieli zmartwychwstania był pełen tragicznych wydarzeń. Święty Jan pisze, że Maryja była w tym czasie obecna w Jerozolimie i wraz z innymi kobietami dyskretnie z miłością towarzyszyła Jezusowi. Syn mógł wszakże oszczędzić jej wiele cierpienia, gdyby została w Nazarecie. Dowiedziałaby się wówczas pewnie jednocześnie o śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa. Nie taki jednak był plan Boży. Jezus chciał ściśle zjednoczyć ją ze swoją męką. Chrystus pokornie wjechał do Jerozolimy na osiołku otoczony tłumem pielgrzymów. W świętym mieście zapanowała radość i wzniosła nadzieja. Ludzie, wziąwszy gałązki palmowe, wybiegli Jezusowi naprzeciw, ogłaszając Go królem Izraela. Słowo Hosanna znaczy o Panie wybaw. Wspomnienie tego wydarzenia obchodzimy w Niedzielę Palmową. Od Wielkiego Poniedziałku do Wielkiego Czwartku Jezus codziennie publicznie nauczał w świątyni jerozolimskiej. Wielka rzesza pielgrzymów słuchała Go z zapartym tchem. Z niesłychaną mądrością Jezus odpowiadał na ataki arcykapłanów i uczonych w piśmie, którzy nie mieli jeszcze odwagi pojmać Go w obawie przed reakcją tłumu. Wtedy Judasz, jeden z dwunastu, zaproponował potajemnie arcykapłanom, że im go wyda. Ofiarowali mu za to trzydzieści srebrników, czyli tyle, ile mniej więcej wart był niewolnik. Judasz zaczął więc szukać sposobności wydania im Pana.
W Wielki Czwartek wieczorem w sali zwanej Wieczernikiem Jezus zebrał apostołów, żeby spożyć z nimi Paschę, chociaż pora na nią jeszcze nie nadeszła. Wiedząc, że nadchodzi godzina Jego przejścia z tego świata do Ojca i że był to ostatni wspólny posiłek przed męką, Jezus z wielką miłością umył swoim uczniom nogi. Apostołowie byli zdumieni, bowiem czynność ta należała do obowiązków niewolnika. Chrystus jednak wyjawił im tajemnicę swojego serca słowami, których wcześniej nie byliby w stanie pojąć. Ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie. Trwajcie we mnie. To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Już wcześniej Jezus powiedział: nikt mi go nie zabiera, lecz ja sam z siebie je oddaję. I oto nadeszła godzina tego całkowitego oddania. Błogosławiąc w obecności apostołów chleb i wino, Jezus powiedział: to jest ciało moje, które za was będzie wydane. To czyńcie na moją pamiątkę. Ten kielich to nowe przymierze we krwi mojej, która za was będzie wylana. Wszyscy przyjęli komunię świętą. W taki sposób dokonało się ustanowienie Eucharystii i sakramentu kapłaństwa. Była to więc tak naprawdę pierwsza msza święta. Scenę tę rozważamy w piątej tajemnicy światła Różańca Świętego. Tuż po spożyciu ciała pańskiego Judasz pod osłoną nocy wyszedł z wieczernika. Pozostali wraz z Jezusem odśpiewali psalmy, po czym wyszli w stronę Góry Oliwnej, aby tam spędzić noc, bowiem dobrze znali to miejsce. Jezus nieco oddalił się od nich, by modlić się w samotności, lecz uprzednio poprosił ich, by czuwali i oddawali się modlitwie. Świadomy zbliżającej się męki i śmierci Jezus w swoim człowieczeństwie doznał tak wielkiej trwogi, że zaczął pocić się krwią. Ten, który sam jest życiem, także musiał przejść przez śmierć. Mając pewność, że plan Ojca zawsze wiedzie ku dobremu, Jezus wypowiedział pełne posłuszeństwa słowa: wszakże nie moja wola, lecz Twoja niech się stanie. Maryja nie towarzyszyła Jezusowi w ogrodzie oliwnym, lecz wiemy, jak wielka potrafi być matczyna intuicja. Matka z pewnością odczuła w swoim sercu przerażającą duchową walkę, jaką jej syn toczył z księciem ciemności. Modliła się żarliwie i powtarzała swoje pełne zaufania fiat: Ojcze, niech się stanie. Wraz z Maryją rozważamy modlitwę Jezusa w Ogrójcu w pierwszej tajemnicy bolesnej Różańca Świętego.
Modlitwa. Maryjo, tak boleśnie doświadczyłaś odrzucenia, z jakim spotkał się Twój Syn, lecz mimo tego, że wszystko zmierzało ku pozornej klęsce, ani na chwilę nie straciłaś ufności. Wiedziałaś, że Jego miłość zwycięży. Jezus z taką miłością oddał się nam w Eucharystii, że pragnę uczyć się od Ciebie, jak odwzajemnić Jego miłość i jak dobrze przeżywać mszę świętą, by stała się dla mnie źródłem miłości nawet do nieprzyjaciół. Módl się za nas, Maryjo, byśmy stali się narzędziami komunii, bo prawdziwą radość można znaleźć tylko w zjednoczeniu z Jezusem. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty, która cierpiałaś z powodu odrzucenia Jezusa przez ludzi między niewiastami, i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus, który tak bardzo nas umiłował, że oddał za nas swoje życie. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.